Jesteśmy zaszczyceni Waszą Państwa tutaj obecnością na wspaniałej wystawie, której celem jest swego rodzaju wspomnienie Tadeusza Kantora, naszego wielkiego, wybitnego artysty. Tutaj odnieśliście się Państwo do jego twórczości, zarówno artyści profesjonalni, tak też i wychowankowie instytucji, które prowadzą zajęcia z wychowania plastycznego. Wystawa jest dziełem przede wszystkim pani doktor Iwony, doktor habilitowanej Iwony Bugajskiej-Bigos oraz pani doktor Anny Steligi. To jest kolejna z odsłon, które panie prezentują jak gdyby cyklicznie co roku, odnosząc się do wielkiej, wybitnej twórczości, nie tylko polskiej, ale też światowej, europejskiej. Wystawa jest szczególna. Pierwszy raz jesteście Państwo w Przemyślu, co nas bardzo cieszy. Może uda się w przyszłym roku również zaprosić Państwa do nas. Ponieważ ja reprezentuję tutaj organizatora tej odsłony wystawy, która wędruje po całej Polsce, po wielu, wielu znaczących galeriach. To poproszę panią Iwonę o głos na temat bardziej precyzyjny.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie, tylko jeszcze właśnie może poczekajmy sekundeczkę, bo nadchodzą jeszcze jedna grupa gości. Tak? O. Tak. Zapraszamy serdecznie. Można się troszkę przesunąć właśnie. O.
Ja jeszcze dodam, że tak fajnie się złożyło, że akuratnie mamy po tamtej stronie ulicy w naszej galerii wystawę Bartka Nalepy, na którą oczywiście serdecznie zapraszam, musicie Państwo koniecznie obejrzeć. To się ładnie wiąże, prawda? Ponieważ Bartosz bierze udział również i w tejże wystawie, a także jego wychowankowie tutaj. Także stanowi to taką całość.
Tak. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witamy na tym niezwykłym wydarzeniu, na wernisażu wystawy towarzyszącej Projektowi międzynarodowemu. Chodzi nam o międzynarodowy projekt artystyczno-naukowy Kantor Trzeba być, który, jak zauważył pan dyrektor, ma już kolejną odsłonę i jest to dla nas szczególnie ważne, że możemy zaprezentować projekt i jego pokłosie właśnie tutaj w Przemyślu, w Galerii Sztuki Współczesnej, za co serdecznie dziękujemy. I jeszcze tylko dodamy, że jest to instytucja bardzo znacząca województwa podkarpackiego, oficjalny partner projektu, za co również bardzo serdecznie dziękujemy. Może zaczniemy od powitania wszystkich gości i tutaj będę prosić o pomoc panią doktor. Bardzo serdecznie witamy uczestników warsztatu terapii zajęciowej MADA w Nowym Sączu z panem kierownikiem Janem Reszkiewiczem, oczywiście uczestnicy i kadra instruktorów, którzy tam pracują. Ja reprezentuję Akademię Nauk Stosowanych w Nowym Sączu. Jest również z nami pani Agata Rolka i studenci nasi. Bardzo dziękuję również za montaż tej pięknej, ale trudnej wystawy, również uczestniczce projektu pani doktor Annie Kałamarz-Kucz z Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Nowym Sączu.
Przemyślu.
Przepraszam, w Przemyślu.
Wszystko tak.
W Przemyślu.
Ale czego nie?
Jako bliźniacze i partnerskie uczelnie to proszę wybaczyć. I myślę, że następnych uczestników poproszę o przedstawienie panią doktor Annę Steligę z Uniwersytetu Rzeszowskiego.
Tak, pierwsze zdanie już Iwona mi zabrała, czy jestem z Uniwersytetu Rzeszowskiego. <laughs> Witam Was bardzo serdecznie wszystkich. Oczywiście uczestnikami tego projektu były także osoby, uczestnicy pracowni plastycznej prowadzonej przez Bartosza, o tym wspomnieliśmy, z Domu Pomocy Społecznej w Rzeszowie, więc witamy wszystkich. I także mamy jeszcze jeden ośrodek, który do nas dołączył do tego projektu i dzielnie z nami jest. Jest to Środowiskowy Dom Samopomocy. Zawsze mylę. Sokołowa Małopolskiego. Zawsze ich ustawiam w innej miejscowości. Widzę także wśród gości panią doktor, niedawno u nas obronioną, cudowną, wspaniałą, waszą tutaj artystkę i aktywistkę, Lina Kalinowska.
Jest też z nami artysta, malarz Marcin Pecka, który jutro będzie miał swoją indywidualną wystawę w Porębach Kurpieńskich w tamtej Galerii Sztuki Współczesnej Janka Pastuły, skoro już robimy takie zawrotki. Marcin sobie tam jest. No i jeśli są moi studenci, to niech dadzą głos, może dojadą albo zagubieni chodzą po Przemyślu i szukają.
Szanowni Państwo, teraz może kilka słów o projekcie. Jest to bardzo duża inicjatywa, w której udział biorą uczestnicy, zaproszeni goście aż z 9 krajów, między innymi z Stanów Zjednoczonych, z Łotwy, z Austrii, z Hiszpanii, z Francji, z Włoch, z Ukrainy i oczywiście bardzo ważne ośrodki polskie, wymienione instytucje i również goście z zaproszonych uczelni polskich. Chcieliśmy dodać, że partnerem projektu jest właśnie wspomniana Galeria Sztuki Współczesnej w Przemyślu, ale również i Cricoteka, która na to wyraziła zgodę, również Kantorówka z Wielopola Skrzyńskiego, Muzeum Ziemi Sądeckiej w Nowym Sączu i Muzeum Dwory Karwacjanów i Gładyszów w Gorlicach i Szymbarku, więc jest to dla nas bardzo ważne uczestnictwo tak znamienitych i wspaniałych instytucji, ważnych instytucji kultury w naszym kraju. Cały projekt skupiony jest oczywiście wokół twórczości, przekazu i myśli niezwykle głębokiej, które są zawarte w twórczości Tadeusza Kantora. I jak zawsze w naszych projektach bardzo ważnym gościem, bardzo ważną częścią składową jest uczestnictwo właśnie instytucji, które poświęcone są wspieraniu i promowaniu twórczości i wspieraniu życia właśnie osób z niepełnosprawnościami. Bardzo dziękujemy za to uczestnictwo i uważamy, że właśnie świadczy to niezwykle o wymiarze inkluzyjnym, również wykluczającym, zapobiegającym wykluczeniu i dlatego jest to właśnie ta wielowymiarowość projektu jest dla nas bardzo ważna. Projektowi towarzyszy jak zawsze monografia artystyczno-naukowa, która zawiera i teksty pisane, i artykuły, i również prace naszych wszystkich wspaniałych uczestników, gości z ich autorskim komentarzem. Pozwolimy sobie teraz przekazać, może tak symbolicznie, na ręce pana dyrektora właśnie egzemplarze i bardzo mamy nadzieję, że wielką, że będzie to nie tylko dobra lektura, ale również pomoc w rozprzestrzenianiu informacji o tym naszym niezwykłym projekcie. I jeszcze raz bardzo dziękujemy za Za uczestnictwo.
Terapii zajęciowej.
Tak, jak zawsze warsztat terapii zajęciowej MADA, zawsze tematycznie. Szanowni Państwo, projekt jest bardzo dużym założeniem, bardzo różnorodnym. Prosimy o zapoznanie się z pracami, przyjrzenie się, jak różnorodnie została tematyka związana z twórczością, z fenomenem Tadeusza Kantora zinterpretowana przez wszystkich uczestników, również gości zagranicznych, którzy podjęli się tego trudu i z wielką radością zresztą zapoznali się z twórczością Tadeusza Kantora i ich odpowiedzi, ich interpretacje tego, co zapadło w ich sercu. Również studenci naszych uczelni, zaproszonych uczelni, które brały udział w projekcie, podjęli to wyzwanie i efektem jest ta bardzo różnorodna, ale jednak spójna w treści i w przekazie wystawa. Także ja ze swej strony bardzo wszystkim dziękuję jeszcze raz panu dyrektorowi za możliwość prezentacji, za uczestnictwo w projekcie, za przyjęcie nas tutaj i myślę, poproszę też o uzupełnienie, o dodanie jeszcze informacji przez Anię. Bardzo proszę.
To nie jest łatwa sprawa, bo Iwona jeszcze jest w ciągu chyba wykładów i ty już po prostu przejęłaś tutaj całkowicie kontrolę. Może ja tylko powiem, że projekt rozciąga nam się w czasie i będzie nam się rozciągał w czasie jak wszystkie nasze projekty. Ostatni Marina trwał ponad 5 lat i dopiero zamknęliśmy go. Więc ci studenci, którzy byli na pierwszym roku i w pierwszym miesiącu funkcjonowania na uczelni i podjęli się tworzenia prac, pewnie się zestarzeją, może nawet zdążę ich obronić, a wystawa będzie sobie dalej gdzieś jeździła i krążyła. Ale to też jest fajne świadectwo tego, jacy byli w tamtym momencie, kiedy podejmowali się tego tematu. Jak wiecie dobrze Państwo, tytuł jest Kantor trzeba być i tam są trzy kropeczki. Można się zastanowić, czym trzeba być, kim trzeba być. Kantor powiedział, że trzeba być falą. Po prostu fale przypływają, odpływają, ale ciągle są. No i my też bądźmy. Zapraszamy do obejrzenia wystawy.
Bardzo dziękujemy. Tak? Zawsze jesteście tacy kochani. Tak, tak, oni celowo nie chcą się słuchać. Zawsze, oni zawsze przygotowują takie tematyczne, tak jak
Jeszcze, szanowni Państwo, może Kantora dodam.
Bardzo dziękuję.
Zajmuje się...
Na kogo się będzie oglądać? Dziękuję.
No.
Tak, jeszcze jedno słowo pana dyrektora.
Nasza instytucja zajmuje się upowszechnianiem współczesnych sztuk plastycznych. Pracuję w tej instytucji już kilkadziesiąt lat i wiem, jak ważną rzeczą jest pamiętać o artystach, którzy odeszli. Wy Państwo właśnie to robicie. Jestem przekonany, jeżeli Tadeusz Kantor gdzieś tam z góry nas widzi, na pewno jest szczęśliwy, bo bez naszej aktywnej pamięci ta twórczość po prostu gdzieś jak fala się rozmyje. Także bardzo ważną rzecz Państwo zrobiliście i szczególnie Wam za to dziękuję.
Bardzo dziękujemy, a my dziękujemy za wspaniałe upominki przekazane przez WTZ MADA. Ja tylko dodam na zakończenie, że każda odsłona wystawy to jest inny prezent, upominek ze strony WTZ MADA, który zawsze jest wpisany treściowo, merytorycznie właśnie w projekt i twórczość Kantora. Jeszcze raz bardzo dziękujemy. Zapraszamy do obejrzenia wystawy. Dziękuję.